Tomasz Kaczmarek, znany też jako agent Tomek, w ostatni weekend stycznia w programie Superwizjer TVN24 ujawnił, że Aleksander Kwaśniewski i jego żona byli inwigilowani, a nigdy nie istniały dowody na kupno przez nich willi w Kazimierzu Dolnym. Były agent CBA, ale także polityk PiS, oskarżył swojego ówczesnego szefa Mariusza Kamińskiego i jego zastępcę Macieja Wąsika o wywieranie nacisków. Agent Tomek przeprosił podczas telewizyjnego materiału Jana J., którego rodzina była właścicielem słynnej willi, a całą sprawą zrujnował mu życie. Teraz Kaczmarek przeprasza następne osoby. Chodzi o byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i jego żonę Jolantę, byłą posłankę Platformy Obywatelskiej Beatę Sawicką i aktorkę Weronikę Marczuk, które w wyniku jego działań jako agenta CBA miały ogromne problemy. Przepraszam Beatę Sawicką, Weronikę Marczuk i inne osoby, z którymi zetknąłem się w trakcie swojej pracy operacyjnej, powiedział były funkcjonariusz CBA i parlamentarzysta partii Jarosława Kaczyńskiego. Powiem tak, kiedy byłem przykrywkowcem Centralnego Biura Śledczego, to żadna sprawa nie poległa. Tymczasem prokuratura regionalna w Katowicach po wywiadzie Kaczmarka dla TVN24 wszczęła postępowanie w sprawie składania fałszywych zeznań. Śledczy wyjaśnili, że zeznania byłego agenta CBA zostaną poddane wnikliwej analizie, a następnie zestawione z pozostałym materiałem dowodowym. Kliknijcie koniecznie w link wyświetlony na ekranie, aby dowiedzieć się, w jakich okolicznościach sprawa wyszła na jaw.